Czy da się grać tymi przedmiotami w tenisa? Sprawdzimy to dzisiaj. Poziom pierwszy, rakiety. Raz.
I plan jest taki, żeby na każdy jeden z tych sposobów przebić co najmniej 10 piłek do siebie. No i oczywiście poziom pierwszy, czyli rakiety, to bardziej taka formalność i po prostu trzeba to zrobić. I z każdym kolejnym poziomem będzie coraz trudniej.
9. 10. Poziom drugi, gramy teraz piłkami. Let's go. Raz.
I to by się wydawało proste, ale za każdym uderzeniem ta piłka dostaje takiego boosta i odbija się trochę jak trampolina, więc nie jest to aż tak łatwe, jakby się wydawało. I ten cały film to jest start nowej serii i piszcie mi w komentarzach, jakimi następnymi rzeczami powinniśmy grać w tenisa i wybierzemy te najbardziej lajkowane.
10. A, 11. 12. A, nie ma. Linia się poluzowała, jeszcze trzeba ją dokręcić. Co? Na 100 tysięcy polubień gramy śrubokrętami.
Damy radę.
Czekaj.
Jak będzie 100 tysięcy.
Czekaj.
No da radę, kurde.
Zobaczymy, co tutaj ugotujemy teraz na korcie. Trzeci sposób, patelnię.
I jest to zdecydowanie mój ulubiony sposób, posłuchajcie tylko tego dźwięku.
3, 4, 5, 6,
I przysięgam, jest to tak satysfakcjonujące.
8, 9, 10. I na punkty teraz. Aj, aj, aj.
No ale jest.
Dobra, czyli da się grać tymi przedmiotami w tenisa. Piszcie w komentarzu, jakie kolejne przedmioty sprawdzić. Pozdro!